Witajcie, z tej strony Maiko, a to dwudziesta czwarta odsłona E S L News. Co działo się przez ostatnie dwa tygodnie, zapraszam do oglądania. Wiosenną edycję League of Legends Championship Series Europe dwa tysiące piętnaście możemy oficjalnie uznać za rozpoczętą. Pierwszą lokatę w tabeli europejskiego L C S ex aequo zajmują reprezentanci Fnatic, Giants Gaming oraz S K Gaming. Wszystkie wymienione formacje wygrały po dwa mecze. Zaraz za nimi znajdują się zespoły, które w pierwszej rundzie zaliczyły wygraną i przegraną. Copenhagen Wolves, Elements, Team Roccat i Unicorns of Love. Żadnej potyczki nie udało się wygrać podopiecznym Gambit Gaming, H dwa K Gaming i Media Makers. Zakończyły się finały szóstego sezonu rozgrywek S L T V Star Series w League of Legends. Do stolicy Ukrainy Kijowa przyjechały cztery formacje, które walczyły o medale oraz pulę nagród, w której znalazło się aż trzydzieści tysięcy dolarów. Wśród uczestników była także ekipa R O X Keys, która ostatecznie wygrała całe zawody. Co ważne, w jej składzie jest jeden Polak, Oskar Raxo Bazydło. Wielki finał turnieju M L G X Games za nami. L D L C po pięknej grze okazało się lepsze od Ninjas in Pyjamas w Aspen, stając tym samym na najwyższym stopniu podium. Spotkanie zakończyło się dopiero po trzech mapach i zdecydowanie nie brakowało w nim emocji. Był to pokaz zarówno niesamowitych umiejętności indywidualnych, jak i zgrania drużynowego. Natomiast trzecie miejsce zajęli reprezentanci Dignitas, którzy zaraz po turnieju postanowili rozstać się ze swoim pracodawcą. Według oficjalnej strony wspomnianej organizacji gracze od pierwszego lutego mają reprezentować Team Solomid. Legendarny i utytułowany sportowiec Jakub Kuben Górczyński już niebawem może zostać trenerem polskiej dywizji C S G O, występującej w barwach Virtus Pro. Takie plotki pojawiają się w sieci już od jakiegoś czasu, ale teraz podczas streamów Paszy coraz częściej można słyszeć o jego koledze z byłej drużyny. Poznaliśmy osobę, która zajęła pierwsze miejsce w rankingu H L T V kropka org, przedstawiającym najlepszych graczy Counter-Strike Global Offensive dwa tysiące czternastego roku. Tak jak spodziewali się kibice, zawodnikiem tym został wybrany GeT_RiGhT, reprezentujący barwy Ninjas in Pyjamas. Szwed od wielu lat plasuje się w czołówce tego typu zestawień. Poznaliśmy już wszystkich zawodników z rankingu dwudziestu najlepszych graczy C S G O dwa tysiące czternastego roku. W zestawieniu znalazło się trzech Polaków, Pasza na trzecim miejscu, Snax na czwartym i Biały na trzynastym. Michał Xeno Kaczorowski, reprezentujący barwy dywizji Hearthstone w No Mercy, zakwalifikował się do turnieju Assembly Winter dwa tysiące piętnaście, który pod koniec miesiąca ma odbyć się w Finlandii. Wśród uczestników tych zawodów są znani gracze z różnych krajów. Bezpośrednie zaproszenie do walki o zwycięstwo otrzymał między innymi inny Polak, Marcin Gnimsz-Filipowicz.
Piękne zwycięstwo polskiego reprezentanta. Grzegorz Manakomicz wygrał swój mecz w ramach Challenger League i awansował do wyższej kategorii prestiżowych rozgrywek. Mimo straty dwóch map z rzędu, najlepszy polski Protoss dokonał emocjonującego comebacku i ostatecznie pokonał Hero Marine. Niestety ta sztuka nie udała się Arturowi Nercioblochowi, który przegrał swój mecz z Naniłą. Szwed wygrał to spotkanie wynikiem trzy do jednego i awansował do Premier League. Nercio odpada z World Championship Series, ale będzie mógł spróbować swoich sił w przyszłym sezonie. Znamy tytuły gier, jakie pojawią się na światowych finałach I S E F World Championship, które mają zostać rozegrane w tym roku w Łodzi. Reprezentanci poszczególnych krajów będą mogli rywalizować w Dota dwa i Counter-Strike Global Offensive. Podczas światowego finału Intel Extreme Masters odbędzie się długo oczekiwany turniej E S L One C S G O Katowice dwa tysiące piętnaście. Tegoroczne rozgrywki ponownie zawitają do Spodka, który podczas ubiegłorocznego finału odleciał. Tym razem najlepsi na świecie zawodnicy zmierzą się także w Międzynarodowym Centrum Kongresowym. W Katowicach powalczą nie tylko o zwycięstwo, ale i o nagrody. Do wygrania znów będzie dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Oprócz zaproszonych drużyn na główny turniej organizatorzy zdecydowali wybrać S C Gaming, Team Dignitas, Epsilon oraz Titan do kwalifikacji, które odbędą się czternastego piętnastego lutego w Katowicach, by zagrać w ostatnim etapie o awans na te prestiżowe zawody. Poznaliśmy datę finałów Mistrzostw Polski w FIFA piętnaście Ultimate Team. Najlepsi uczestnicy internetowego etapu o tytuły zagrają już siódmego lutego w studiu E S L T V Polska, które mieści się w Tychach. Zjawi się tam łącznie dziesięciu graczy, którzy rywalizują na pięciu platformach: P C, PlayStation trzy, PlayStation cztery, Xbox trzysta sześćdziesiąt i Xbox One. Możemy być pewni, że nie zabraknie emocjonujących meczów. Mistrzostwa Polski FIFA piętnaście Ultimate Team cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Awans na lanowe finały nie jest łatwy, bo trzeba przebrnąć przez kwalifikacje, fazę grupową i pucharową. W Tychach zagra już tylko po dwóch najlepszych graczy z każdej platformy. Dzięki za uwagę. Następny odcinek już za dwa tygodnie. Przy okazji śledźcie nas na Facebooku, Twitterze i YouTube. Do usłyszenia!